Dobrze, moi kochani. Zdrada, nienawiść między dwiema osobami. Zdrada, nienawiść między dwiema osobami. A, moi kochani, bo może nie wiecie, albo też już patrzyliście na moim kanale, są też dwa filmiki, takie króciutkie, shortsy dwa. To możecie wejść i sobie obejrzeć. No, oczywiście dotyczące kart, tak? Dobrze, a właśnie na tym drugim shortsie, krótkim filmiku, tam mówię, objaśniam, ale tutaj na początku tego filmiku, zanim przejdziemy do czytania, to chcę Wam powiedzieć, tak jak tam na tym króciutkim shortsie powiedziałam, moi kochani, tak, wróżę z kart klasycznych, tarota i anielskich, ale też oczyszczam energetycznie, zajmuję się białą i czarną magią. Robię też rytuały na przyciągnięcie miłości, pieniążków i jeżeli chodzi o zdróweczko, o zdrówko, tak, to też robię rytuał na to. I moi kochani, ja teraz pod tym filmikiem, teraz jak będę wrzucać, to w opisie oprócz maila to wrzucę Wam tam do każdego tego napiszę i tam będą ceny, co na przykład za wróżbę, tak, i tam za to oczyszczenie energetyczne, jeżeli chodzi o białą i czarną magię, też będziecie tam mieli, ile to kosztuje. I na przykład ciągnięcie miłości, pieniążków i zdrowia, tak, żeby to zdrówko było, też będziecie mieć ile co kosztuje, tak? Pod tym filmikiem teraz, w opisie. To Wam wszystko napiszę i to zajrzyjcie sobie do opisu, będziecie wiedzieć pod tym filmikiem teraz. Dobrze, przechodzimy do czytania w końcu, bo Zaraz sobie zobaczymy. Oj. No dobrze, ale to może tak musi być. Ja zawsze pilnuję, żeby one były, te karty, w pozycji prostej, no ale trudno. Jedną mamy odwróconą. Ale to tak może musiało być. Wiecie co? Poczekajcie chwilkę, ja tylko resztę tych kart zobaczę. W jakiej one są pozycji, prosta czy odwrócona. Oj nie, reszta widzicie? Reszta w pozycji prostej. To tak musiało być, że ta jedna jest odwrócona. Dobrze, już. Przechodzimy do czytania. Moi kochani, tutaj, jeżeli chodzi o to czytanie, to ja tutaj widzę dwie opcje, dwie kwestie, jeżeli chodzi o... Tak, ale tu pierwsza kwestia, to co widzę, to jest opcja między dwiema osobami. Chodzi mi w życiu prywatnym, tak, partnerskim. Czyli tutaj jakby ta jedna osoba chce drugiej pomóc, chciała pomóc ogólnie, bo popadła w jakieś tam używki, czy to narkotyki, czy coś. I chciała jej pomóc bardzo. Czy to partnerce, czy partnerowi, tak? A znowu ta druga osoba, bo chciała jej pomóc w taki sposób, żeby poszła na leczenie i tak dalej, tak. A ta znowu chce nadal w tym tkwić, w tym nałogu i jakieś, jakby tu jakieś pretensje wnosiła, że czemu nie właśnie pieniądze dać dalej na ten alkohol, czy narkotyki, czy używki, a wpakowywać tam właśnie w to leczenie te pieniądze, tak jak jakaś właśnie ta nienawiść i ta osoba, właśnie ta uzależniona osoba, właśnie tego partnera czy partnerkę posądza o o to, że zdrada, że bo tak się czuje lepiej, jak weźmie właśnie te narkotyki, czy upoi się alkoholem, czy jakieś używki inne, to ona się czuje lepiej, czy on czuje się lepiej, ma lepszy świat, jak sobie tak się właśnie wypije sobie więcej, czy tak? A to nie o to chodzi. I tutaj może właśnie ta osoba właśnie uzależniona was może jako, że zdrada, tak? No, czemu nie może mnie zaakceptować takim, jakim jestem lub ten, nie tylko, ale właśnie my chcemy tej osobie pomóc, ta osoba nie daje sobie pomóc, tak? Ona nadal swoje. I to może ta osoba uznawać za zdradę. Także ją zdradziliście, że daliście ją na ten odwyk, na to leczenie, tak? To tak, to może się wydawać komiczne, śmieszne, ale są takie przypadki właśnie. Ta osoba po prostu po jakimś czasie może dojść do tego, że właśnie wy chcieliście jej pomóc, a ona to uznała za zdradę w swoim rozumowaniu i myśleniu. Dobrze, dalej. Powiem tak, tutaj może też chodzić o pracę, że w pracy, że wy kogoś zdradziliście, komuś tam ta osoba na przykład mogła przez was nawet stracić pracę lub na odwrót wy mogliście stracić pracę, bo ktoś wam tam namieszał, zdradził was, coś naopowiadał, co mogło nawet nie być prawdą. Tak, tutaj też mógł być obiecany, no nie obiecany, ale mogliście wy być jako pierwsi spadkobiercami. Tak, chodzi tu o spadek, tak? Ale jeszcze pojawiła się druga osoba, czy tam trzecia jeszcze dodatkowo i na przykład ta osoba i wy możecie właśnie poczuć się tacy zdradzeni, oszukani, nawet bym powiedziała, tak? No bo czemu? Bo wy były już wszystko było, dokumenty, wszystko przyszło dla was, tak? Że wy mieliście ten spadek odziedziczyć, a tu nagle jest jeszcze jedna osoba, czy tam jeszcze ktoś trzeci, dodatkowy, tak? I teraz wy jesteście pominięci, to nieważne, że na przykład na tą drugą osobę to przejdzie, czy dwie jeszcze dodatkowo osoby, tak? I między nimi to będzie podzielone, a wy z tego guzik z pętelką dostaniecie, no nic. No. I właśnie w tym kontekście możecie się poczuć tacy oszukani, zdradzeni.
No, trzecia opcja, trzecia kwestia to właśnie między partnerami, tak? Może partner lub partnerka zrobili sobie skok w bok, wy się o tym dowiedzieliście. No i zdrada, prawda? No bo jakby to inaczej. No i to też właśnie jako trzecia opcja właśnie. No tutaj to się rysuje tak. Lub też jeszcze, co mogę Wam tutaj powiedzieć jeszcze dodatkowo? Tutaj może też chodzić o dziecko, bo nieraz rodzice tak robią, że obiecują coś dziecku, także to dziecko czeka, czeka i nie ma na przykład czegoś tam kupionego, bo chciał coś dostać, tak, a tego nie ma. Tak, a my odwlekamy, a to wtedy, a to wtedy. I też to dziecko może poczuć się takie oszukane, takie, bo rodzice coś obiecali, albo mama lub tata i dziecko tego nie dostało. To później dziecko przestaje nam wierzyć w cokolwiek. I też właśnie tu może też właśnie o dziecko chodzić. Dobrze, moi kochani, to tyle. Pa!